Taki jesteś zabawny? To zobaczymy, kto będzie płakał całą noc i nie da ci spać.
No kajże je ten szczur parszywiec, no, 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 no szczur to jej była ta wiewióra bez ogona, kurwa. Jak ją dorwę, to jej nogi z dupów powyrywam.
Zobacz, Bobo. Zobacz, co tu się odpierdala. Weź głęboki oddech, spójrz, co odpierdala wirus.
Ale gdzie on jest?
Chuj wie, nikt tego nie wie.
A jak to było? A. El Primos!
No hej, byłeś u okulisty, co stwierdził?
Że mam mroczki w oczach.
Od czego masz te mroczki?
Od oglądania M jak miłość.
Ej, matka, chodź tu. Popatrz, że się tam jest koronawirus, do żabnicy przyszedł. Zobacz. Chuju.
Dzień dobry, tutaj wasz kapitan. Właśnie się dowiedziałem, że tutaj gdzieś na pokładzie mamy gościa z koronawirusem.
A więc jutro nie przyjdę do pracy, żeby to było jasne. To, że jesteś moim szefem, mam głęboko w dupie. A jeśli coś ci się nie podoba, to po prostu zwyczajnie spierdalaj.
Cześć, jesteście moją rodziną?
O. Powiem mu to jak najdelikatniej, dobra chłopaki? Dobra.
Ogólnie to twoich starych zajebała foka, także jesteś sam.
Co?
Kurwa.
No ale co, nie zajebała foka jego starych?
Kurwa.
Czasem to bym chciała być twoją gazetą.
Dlaczego?
Bo okazałbyś mi wtedy więcej zainteresowania.
A, tylko zauważ, że codziennie mam nową.
Pierdolę, żem się wjebał z tym handlem bimbrem, no kurwa na chuja to pędzę. Znowu następny menel, kurwa, kurwa. Trzecia w nocy jest, kurwa, spać, a nie! Bo zaraz dupsko odstrzelę.
No zapierdalaj, chuju mi hamuje mi jeszcze, no jebany, tu jest łuk, tu się jedzie, no kurwa zapier... Ojej! No kurwa, jak jedzie! Ja jeżdżę, ja jeżdżę, pajacu, patrz coś narobił!
Ja
kurwy syny jebane, coś ci narobił.
Kurwa, zdążymy, dawaj! Nie kupimy, najebie się, no.
Kurwy syny,
Nie najebie się, no kurwa, no nie zdążymy, no nie chuja!
Szybciej, szybciej, szybciej! Rej, rej! Halina, sprzedaj wódę!
Hada z trzeciego, Magik z dziewiątego, ja z jedenastego.
Dawid, na chuj jej kurwa mówiłeś, że gruba jest, teraz nas goni.
A co miałem ją oszukać, że jest chuda?
No i chuj było ją kurwa oszukać.
Dobra, nie pierdol, spierdalamy.
No spierdalamy!
Wypierdolaj stąd, kurwa, szmato. Wypierdolaj, kurwa. Nawet konia sobie nie można zwalić. Patrz wąt mi stąd.
O kurwa, chyba mam miażdżycę, bo brzuch mi miażdży jaja. No ale chuj, to lepsze niż cukrzyca.
Siema, kuchta.
Siema.
Co tam pichcisz dzisiaj ciekawego?
Robię sobie ciasto czekoladowe z polewą, rozumiesz?
wow, wow, Czy mi się wydaje, czy ty znowu nakurwiony jesteś i zaraz coś odpierdolisz, tak jak ostatnim razem?
Nie. Chuj z tą pokrywką.
O kurwa!
Przedstawiam ci moją narzeczoną Gosię. Gosię to ja znam z ogólniaka. Miała wtedy ksywę akumulator, bo każdy mógł ładować.
Oż kurwa, no mówili, żebym kurwa kucka nie skakała, to bym ach chuj im w dupę patogenem jebanym odszkodowanie chociaż będzie. I te jebane polskie drogi cała się płamę, ale chuj kto jak nie. I lecę. Wrum, wrum i myk i cyk i dwójeczka i spierdalaj, bo przyjadę kaszalocie jebany. Pić jadę nie wiesz gdzie święta są.
Zagrajmy w statki. L cztery.